Ilość posiłków w ciągu dnia powinniśmy dobierać indywidualnie, inaczej bowiem wygląda nasz tryb życia. Niektórzy muszą wstać z samego rana, niektórzy mogą pospać dłużej, jedni kładą się wieczorem wcześniej, a inni zarywają nocki. Pulę kalorii w ciągu dnia możemy wykorzystać w dowolny sposób i podzielić ją na dowolną ilość posiłków. Należy jednak pamiętać, że im wyższa kaloryczność diety, tym podzielenie jej na mniej posiłków może spowodować, że będą one nieco bardziej objętościowe i przez to też nieco bardziej ciężkostrawne. Parówki wegańskie, tak jak i parówki mięsne, są produktem wysoko przetworzonym. Oznacza to, że dostarczają nam mało witamin, składników mineralnych czy chociażby błonnika, a oprócz tego są dosyć obfitym źródłem sodu. Przy okazji jedzenia takich parówek po pierwsze należy traktować je dalej jako produkt rekreacyjny, a nie podstawę naszej diety, a poza tym warto zadbać o dobre dodatki, chociażby kolorowe kanapki z dużą ilością warzyw. Słodziki to produkty, których zdecydowanie nie trzeba się obawiać i są one dużo lepszą alternatywą dla zwykłego cukru. Jeżeli miałabym polecić jakieś trzy, to chyba poszłabym w te najbardziej popularne i najlepiej oswojone, czyli erytrytol, który przy okazji ma zero kilokalorii, czyli dobra wiadomość dla osób, które aktualnie są na diecie odchudzającej, ksylitol czy też stewię, ale pierwsze dwa zdecydowanie nie będą najbardziej optymalne dla osób z zespołem jelita drażliwego i tutaj lepiej może sprawdzić się aspartam. Przy zespole jelita drażliwego lepszym zamiennikiem zwykłego białego cukru będzie syrop klonowy niż miód akacjowy. Dobrze może sprawdzić się także stevia czy aspartam. Hasło naturalny to tak naprawdę w przypadku soków tylko zwykły chwyt marketingowy, dlatego nie za bardzo należy się nim sugerować, tak samo jak adnotacją bez dodatku cukrów, bo praktycznie każdy sok nie powinien takiego cukru zawierać według prawa, z minimalnymi wyjątkami. Pod kątem wyboru soków zdecydowanie najbardziej wartościową opcją będzie taki sok jednodniowy ze sklepu, który nie jest pasteryzowany. Sok z koncentratu to produkt, z którego została usunięta woda, tak żeby producentowi łatwiej go było magazynować czy też transportować, a później ta woda zostaje z powrotem dodana razem z naturalnym aromatem, który również został usunięty. Takiego produktu naprawdę nie trzeba się bać, producenci nie ładują tam żadnej chemii, nie dosładzają sztucznie tych soków. Oczywiście będą one nieco mniej wartościowe niż soki świeżo tłoczone czy też jednodniowe niepasteryzowane, ale dalej w kontekście, w kontekście soków wcale nie jest to jakieś zło wcielone.
Skórki z cytrusów mogą zawierać na sobie różne substancje, dlatego jak każde warzywo, jak każdy owoc, należy je przed spożyciem umyć, nawet jeżeli usuwamy później z nich całą skórkę. Badania pokazują, że oliwa naprawdę dobrze znosi smażenie w warunkach domowych, dlatego śmiało można wykorzystywać ją zarówno na ciepło, jak i na zimno i nie trzeba się jej obawiać w tym kontekście. Oprócz korzystnego profilu lipidowego zawiera także dużo polifenoli, czyli substancji antyoksydacyjnych, które przy okazji zmiatają wolne rodniki, więc są jak najbardziej pożądane w naszej diecie. W kontekście chorób tarczycy największą kontrowersję budzą takie składniki jak soja, laktoza i gluten. Zajmę się nimi po kolei. W kontekście soi nie trzeba jej całkiem eliminować, ale warto zachować odstęp między porannym przyjęciem leku a spożyciem produktów na jej bazie. Tofu czy też napój sojowy i tym podobne lepiej więc włączyć do obiadu niż do śniadania. Laktozę eliminujemy tylko i wyłącznie w momencie, kiedy mamy stwierdzoną nietolerancję tego cukru. Podobnie z glutenem należy taką eliminację poprzeć badaniami w kierunku celiakii, alergii na gluten czy też nieceliakalnej nadwrażliwości na gluten. W kierunku eliminacji lepiej pomyśleć o żywności wysoko przetworzonej, która jest uboga w błonnik, witaminy i składniki mineralne, a oprócz tego stanowi źródło kwasów nasyconych, tłuszczów trans oraz dużej zawartości cukru czy też soli. Warto też uważać na tak zwane goitrogeny, które mogą zaburzać wchłanianie jodu, a znajdziemy je w warzywach krzyżowych. Dobrym przykładem jest tutaj brukselka czy brokuł. Takie warzywa należy gotować bez przykrycia, tak aby jak najwięcej substancji zostało w tym czasie z nich usuniętych. Takimi dodatkami do żywności, które zdecydowanie należy odczarować z tej złej sławy, są na przykład gumy, czyli frakcje błonnika, często wykorzystywane jako dobre zagęstniki. Przykładem jest tutaj guma gelan, czy też guma guar, skrobi modyfikowane, które wcale też nie oznaczają tego, że zostały modyfikowane genetycznie. I takim dodatkiem, którego często się obawiamy, są na przykład konserwanty, które czasami mogą uchronić nas przed spożyciem pleśni, a mykotoksyny wytwarzane przez pleśnie są dla nas rakotwórcze nawet w małej ilości, więc jeżeli jakiś produkt chcemy przechowywać dłużej niż krócej, to dodatek konserwantu może być dla nas wręcz korzystny.